No pytanie, czy niewykorzystywanie takich sytuacji to dzisiaj jest um, po prostu jeszcze w takim globalnym może aspekcie brak umiejętności, um, czy, um, czy rzeczywiście jakieś, jakieś aspekty może mentalne, um, bo oczywiście jako trener ściśle te sytuacje stwarzamy, natomiast no rzeczywiście martwi, szkoda tej sytuacji Marci- Michała na dwa dwa, ale Michał, fajne wejście. Eee, trzeba powiedzieć, że Bochnia też miała dużo sytuacji i była mimo wszystko, uważam, jakościowo, szczególnie w momentach, kiedy już nie mieliśmy Jeffersona, zespołem od nas um, o większej jakości, dużo e, bardziej kreatywnym. Mm, no i myślę, że, że my dzisiaj, nie mając Williego szczególnie, jesteśmy zespołem słabszym, a jak tracimy Jeffera, no to jesteśmy zespołem dużo słabszym. I to są fakty i myślę, że wszyscy to, to widzą i, i to wiedzą. E, zbieg wielu wydarzeń, historii, które nas dotykają. Dzisiaj Krystian rano trzydzieści dziewięć stopni gorączki, tak zagrał świetny mecz, duży szacunek. Norbert tak samo na antybiotyku, zresztą taki okres jest teraz, być może inne zespoły też mają takie problemy. Ehm, natomiast szkoda, bo zespół włożył bardzo dużo energii. Myślę, że ta gra w przewadze wyglądała bardzo obiecująco. Szkoda, że nie poszliśmy za ciosem. Ja mam wrażenie, że część tych chłopców jeszcze nie wierzy do końca w siebie, a ja bym chciał, żeby wierzyli, bo, e, bo myślę, że wiele punktów zdobyliśmy wiarą i dzisiaj myślę, że aż tej wiary tak dużo nie było, no ile powinno być, bo nie ma co ukrywać, Bochnia jest od nas personalnie zespołem mocniejszym. Staramy się e, w jakiś sposób tuszować nasze niedostatki, czyli to, że dzisiaj nie ma Williego, e, ale jednak jakość to jakość. Troszeczkę tak jak w siatkówce, jak grasz bez atakującego, to bardzo trudno, jeśli się tam wystawi przyjmującego. Oczywiście Norbert i Daniel, w moim odczuciu, jeżeli jest Willy, to oni są bardziej takimi zadaniowcami, a jednak ta cała uwaga się skupia na Willim. Tak samo Jeffer jest zawodnikiem dla nas dzisiaj fundamentalnym, jeżeli chodzi o budowanie ataków i tak dalej. Tak samo Miłosz. No dzisiaj Miłosz grał, ciągnął ten wózek w jakimś stopniu, ale brakowało Jeffer- Jeffersona. Ehm, Gdzieś niewytłumaczalne błędy e, dzisiaj e, innych zawodników w, w budowaniu, bo dwie bramki straciliśmy po, po naszych stratach w, w tej drugiej bazie, Hugo i, i Bartka. Oczywiście to jest wliczone w sport i trzeba pracować. Bartek to dzisiaj dla nas zawodnik, który cały czas się uczy z pierwszej ligi, pierwsze w ogóle doświadczenia z Ekstraklasą, więc zakładaliśmy, że mogą się pojawić takie, e, takie sytuacje. Trzeba w niego dalej wierzyć, trzeba go rozwijać. E, w takim miejscu jesteśmy, żeby na takich ludzi stawiać. Przypomnę, że graliśmy z zespołem, gdzie po drugiej stronie najprawdopodobniej było jakieś trzydzieści parę mistrzostw Polski na boisku, bo, bo Pedro, Leszczak, Surmiak, Biel to są, to jest pięć mistrzostw z rzędu, e, więc to nie jest zespół przypadkowy. E, reprezentant Słowacji w bramce, Więc no, kapitalny, kapitalny zespół, który w moim odczuciu ma czwartą kadrę w Ekstraklasie, ale przeciwstawiliśmy się wieloma dobrymi rzeczami z naszej strony. Zabrakło jeszcze, moim zdaniem, mimo wszystko umiejętności na dzień dzisiejszy. Bez Jeffersona być może e, potencjały zaraz zespołów się, e, nasz zespół z tymi zespołami z dołu tabeli być może zaraz się za e, to wszystko zakryje. E, boli go bardzo kolano i myślę, że jest to coś na pewno dłuższej, o dłuższej przerwie niż trzydniowa. E, wręcz tam się pojawiły jakieś łzy. Mm, Willy jeszcze nie wraca. Trzeba będzie na pewno zrobić wszystko, żeby stamtąd przywieźć punkty. Tak jak mówiłem, e, może być tak, wiedzieliśmy o tym, inaczej nie wiedzieliśmy, ale zakładaliśmy, że ta e, przewaga, którą zbudowaliśmy pierwszą rundą świetną, ona może się w jakimś stopniu zacierać. Patrzymy oczywiście na to, co się dzieje pod nami, Pniewy, e, Wemet, nie wiem jaki wynik dziś, dzisiaj, ale mm, no może być tak rzeczywiście, że do ostatniej kolejki będziemy walczyć o, to, o tą ósemkę, bo każdy w tej ósemce chce być. E, z tych zespołów dziewięć, czternaście, trzynaście, jakoś tak. No więc pracujemy dalej. Uważam, że trzeba wyciągnąć dobre rzeczy też z tego meczu, bo one też były. To nie o tak, że oddaliśmy ten mecz, ale szkoda takich meczów z Lesznem i z Bochnią, bo ee, w moim odczuciu powinniśmy mieć więcej punktów po tych meczach niż, niż mamy, czyli, czyli zero u siebie.
Właśnie miałem jedną z pierwszych sytuacji, nie udało się strzelić, no i potem Bochnia wykorzystała nasze błędy. No nie ukrywamy, że Bochnia ma dużą jakość, więc no jak się nie strzela tego, co się ma, no to Bochnia nas, e, że tak powiem, zrobi to samo, tylko że skutecznie. Nie, no widać, że praca z tym trenerem, e, który do nich przyszedł, o, o, jakby pokazuje swoją teraz plan jakby. A nie no, Łukasz Biel, nie wiem ile, z pięć sześć mistrzostw Polski, Kamil Surmiak też z trzy cztery, myślę Leszczu też jest wybitny zawodnik, więc no zdecydowanie był ciężki mecz. Ja uważam, że to jest coś, coś fajnego, że, że mogę grać. Też dużo pracuję z naszym trenerem przygotowania motorycznego, więc myślę, że, że dobrze mnie przygotował, ale jakby to nie jest tak, że ja tylko grałem, bo cały kolektyw grał. Zawsze gramy razem. No dzisiaj po prostu nie byliśmy skuteczni. Nie każdy mecz gramy razem, ale po prostu czasami brakuje skuteczności. W tym tygodniu, chyba już od tamtego tygodnia czy ćwiczyliśmy. Trener Marcin miał fajny pomysł i dzisiaj zaskutkowało jedną bramką. Myślę, że jak będziemy to dalej ćwiczyć, to będą lepsze skutki. Mamy cel, żeby zostać w playoffach i zrobimy wszystko w naszej mocy, żeby tam zostać.
First of all, uh, congratulations Widzew. Really good match.
Przede wszystkim gratulacje dla Widzewa.
I think maybe twenty-five to thirty minutes first was maybe the best in our uh, period in, in whole season.
To był naprawdę udany mecz. Uważam, że pierwsze dwadzieścia pięć trzydzieści minut tej gry to nasz najlepszy moment w całym sezonie. Szczerze mówiąc, obawiałem się dzisiejszego spotkania, ale od pierwszego gwizdka pokazali, że mają ogromne serce.
I need to be honest, I was a little afraid about this match, but from the first second today, they, they showed that uh, they have uh, good heart because they want to be every day and every next match uh, better and better, and that help us definitely.
Widać, że zależy im na tym, aby stawać się lepszymi z każdym meczem, a właśnie to zaangażowanie i serce przyniosły nam zwycięstwo.
To win this match.
Bardzo się cieszymy z kolejnego zwycięstwa. Niech ta seria trwa nadal, nie wybudzajmy się z tego snu. Jesteśmy bardzo zadowoleni, bo, bo świetnie rozpoczęliśmy ten mecz. Właściwie do dwunastej minuty, do trzynastej, no tylko nasza indolencja strzelecka nie pozwala nam na to, aby wyjść na prowadzenie, bo, bo naprawdę to prowadzenie mogło być znaczące. Fajnie, że udało się nam strzelić w piętnastej minucie. Później niestety oddaliśmy troszeczkę inicjatywę przeciwnikowi. Druga połowa rozpoczęła się od szybkiego naszego gola na dwa do zera. No i przeciwnik właściwie jedyną jego bronią trochę, trochę chciał wykorzystać atut nasz z pierwszego meczu, gdzie również broniliśmy tylko i wyłącznie przewagą. Chcieli nas tym, tym zaskoczyć, no udało się strzelić gola na kontaktowego. No i było, że tak powiem, gorąco, ale w końcówce udało się strzelić mi bramkę na trzy do jednego. Dedykuję ją mojej kochanej małżonce. Bardzo, bardzo ci dziękuję za to, że, że w poniedziałek byłaś taka dzielna i urodziła nam się druga córeczka, więc tym bardziej no, szczególne gratulacje przede wszystkim dla niej, a, a my się bardzo cieszymy jako, jako klub, jako drużyna, bo, bo jesteśmy, jesteśmy jedną wielką rodziną, wszyscy się wspierają, nie ma, nie ma żadnej złości w zespole, widać to chyba na parkiecie, że każdy oddaje serce za każdego. Sytuacja w tabeli robi się dla nas z kolejki na kolejkę coraz bardziej optymistyczna, ponieważ no, my robimy swoją robotę, a, a inne zespoły gdzieś tam powiedzmy rywalizując ze sobą gubią troszeczkę te punkty, więc dla nas to jest no, bardzo korzystna sytuacja. Miejmy nadzieję, że, że finalnie krok po kroku nie zaprzepaścimy tego, co już zdobyliśmy do tej pory i będziemy jakby dążyć do, do, do najwyższych celów w tym sezonie, no bo zespół, który został zbudowany w Bochni, jest do tego zobligowany, żeby walczyć o, o, o naprawdę wysokie cele. Ale ciężką pracą, taką mrówczą, którą wykonujemy na, na treningach co tydzień, to, to właśnie do tego dążymy. Dziękuję bardzo.